Dobry, witam. Chciałem w pierwszym odcinku powiedzieć moje, jak zostało zdiagnozowane u mnie RZS, jakie były objawy, jak się o tym dowiedziałem, no i po prostu jaki to był dla mnie szok, tak? Więc no może zacznijmy tak. Jak już wiecie, mam na imię Marcin. Mój pierwszy kontakt z RZS <laughs> było bardzo dziwny przypadek, bo ja jeździłem jako kierowca międzynarodowy i pewnego dnia spuchła mi prawa ręka. I to spuchła do rozmiarów gigantycznych. Znajdowałem się wtedy w Niemczech, musiałem zjechać do Polski. Całe szczęście, że jeździłem automatem, więc udało mi się dojechać do Polski. Pojechałem do lekarza, lekarz mnie wysłał oczywiście na pogotowie. Na pogotowiu stwierdzili, że mam rękę złamaną. Zrobili prześwietlenie, wyszło, że nic nie jest. Więc po długich walkach, po lekarzach chodzenia, wyszło na to, że pan doktor zlecił mi na czynnik reumatoidalny właśnie sprawdzić. Okazało się, że bodajże 1000-krotnie miałem przekroczony. Już nie pamiętam. W każdym bądź razie było bardzo źle. Ręka była spuchnięta. Ból ogromny. To sami wiecie przecież, pewnie mając tą chorobę wiecie, jaki to jest ból. Nie trzeba wam nic głębiej mówić. No i moje leczenie, poszłem do pani doktor, która zaczęła mnie leczyć sterydami. Więc gdzie ja ważyłem, nie wiem, bodajże niecałe 77 kilo, w ciągu 2 lat przytyłem do 130. No i radziłem sobie jakoś z tym. Normalnie funkcjonowałem, tak, cały czas się leczyłem. W 2012 roku wyjechałem do Niemiec, do pracy na stałe i zacząłem się leczyć. Tam leczenie było troszkę inne jak w Polsce, ale oczywiście nie wszystko tak słodko. Więc powiem Wam, to był koszmar. Dla mnie to było koniec życia. No, w dalszym ciągu się nie umiem pogodzić z tą chorobą. Codzienność zmagania się z tym bólem to już jest <laughs> No bardzo, bardzo ciężkie. Trzeba nieraz dużo rozmów. Uff, przepraszam, ale powiem tak, z młodego, normalnego mężczyzny zacząłem robić się kaleką. Więc w każdym następnym odcinku będę Wam opowiadał, jak to wyglądało to leczenie w moim przypadku, co mi pomagało, co mi szkodziło, jakie leki brałem, jakie biorę. No oczywiście mój aktualny stan. No i będę chciał, żebyście się dzielili w swoich komentarzach ze mną, co wy mogliście, jakie lekarstwa pobierać i tak dalej, i żebyście powiedzieli, jak wy sobie radzicie. Tak samo w komentarzach. Po to będzie ten kanał. Także pozdrawiam, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę i do następnego odcinka.